Siemka widzowie, w dzisiejszym odcinku omówimy sobie epiki V dwa oraz początki ich craftingu. Parę dni temu pojawiła się informacja nakreślająca tutaj te epiki V dwa, na które tak każdy czekał. Zostały podane najważniejsze informacje odnośnie ich właściwości, czy jest to dwunasta ranga, waga piętnaście, pojemność aż trzydzieści dwa, wymagany poziom sto dwudziesty, dodatkowe wzmocnienie driftów sześćdziesiąt procent w wersji podstawowej na B jeden, dodatkowe punkty akcji jeden. Statystyki będą się skalować w porównaniu do podobnego sprzętu na sto dwudziestym poziomie. Drify, sztuki można wpakować, jakie tylko chcecie, o ile są one ofensywne. Otrzymaliśmy również informację, że Drift R, który znajduje się w latarni życia, zostanie włączony do puli dropa. Um, Uważam, że będzie to spory ukłon w stosunku do druidów, którzy nie posiadali tej latarki. Będzie im łatwiej na tych niższych poziomach, będą zużywać mniej miksturek, co trochę na początku gierki mogło być przytłaczające, także spoko. Jeżeli chodzi o druidów na wyższych poziomach, prawdopodobnie będą rezygnować i tak z tego kamienia na rzecz orba wyssanie many, no ale no zobaczymy, tak? No bo no umówmy się, że pakowanie takiego drifa, gdy mamy możliwość wpakowania podwójnego ataku kryta czy obrażeń magicznych, no byłoby trochę marnotrawstwem. A to też wszystko zależy od instancji, na jaką się biega. Wiadomo, jeżeli ta mana szybko gdzieś tam ucieka druidowi w grę, w grze drużynowej, no to ten R pewnie będzie się znajdować od czasu do czasu. Jak ktoś powiedzmy idzie farmić V dwa, to wiadomo, że tu każdy będzie sobie jakoś tak ofensywnie budować tego epika. Mamy dwa elementy, które będą składać się na procent naszego epika V dwa. Pierwsze są to ulepszenia. Macie tutaj rozpiskę, jak to wygląda. Jeżeli wasz epik jest na poziomie zero do sześciu, wasz epik V dwa będzie miał pięćdziesiąt procent, czyli powiedzmy mieliście Alenora czterdzieści pięć procent, on był plus zero, no to i tak jakby zyskujecie pięć procent gratis tak na tym epiku V dwa, także jeżeli ktoś ma poniżej pięćdziesięciu procent epiki, nie lepił ich, to i, i tak widzicie, że no mniej niż pięćdziesiąt nie można mieć. Jeżeli ktoś miał powiedzmy ulepę plus piętnaście na epiku, otrzymujecie pięć procent bonusu. Drugim elementem, który ma wpływ na procent tego epika V dwa, jest to procent epika V jeden. W logu została zamieszczona informacja. Tak jak tu widzicie, jeżeli wasz epik posiał czterdzieści pięć pięćdziesiąt, to jest to zero procent bonusu, czyli bazowo macie te pięćdziesiąt, jeżeli, jeżeli wasz epik miał pięćdziesiąt cztery pięćdziesiąt pięć procent, to dostajecie dwa procent. Jeżeli ktoś miał sześćdziesiąt procent, to z automatu otrzymujecie dodatkowe pięć procent. Powiedzmy, macie spalonego epika sześćdziesiąt procent V jeden, wasz epik V dwa będzie miał pięćdziesiąt pięć procent. Co ważne, epik V dwa nie może mieć więcej niż sześćdziesiąt procent. Najważniejszym boostem tego epika jest to dodatkowe kółko akcji. Skorzystają wszyscy ci, którzy lubią grę solo, wszyscy ci, którzy mm, chodzą bossy drużynowe. W przypadku druida z mojej perspektywy, no niekiedy to się przyda, żeby dać nam dodatkową myjkę, kolejny zasób, bądź no nie wiem, cokolwiek innego.
Bijący debufferzy, no jeszcze więcej będą w stanie pomóc damagerowi, a damager wiadomo, no dodatkowe dwa ataki, jeżeli podwójny atak siądzie, także mega sprawa. No chyba jedyny, jedyny minus tego, że zasoby będą troszkę szybciej schodzić, no ale to idzie wszystko ogarnąć. Dodatkowe epiki V dwa będą posiadały efekty wizualne. Jeżeli chodzi o wytwarzanie tego epika, przejdziemy sobie do gierki. Obok garnizonu w jaskini po lewej stronie została utworzona nowa lokacja, Kuźnia Losu. Jeżeli nie wiecie, jak trafić, macie questik po prawej stronie, który będzie was kierować w to miejsce. Teraz tak, należy spełnić trzy etapy, aby otrzymać tego epika V dwa. Klikacie sobie. Pierwsze to jest zdobycie trzech złotych gwiazdek na tym epiku. Jak widzicie, mi tutaj brakuje jeszcze dwóch. Oprócz tego drify, które każdy epik posiada, no muszą być wyekspione na maksa. Czyli ten jakby etap mamy spełniony. Kolejnym etapem, który należy zaliczyć, jest zabijanie określonej ilości bossów. Na każdym etapie widzicie, ile tych bossów musi paść. Jeżeli mówimy o etapie bernowym, no każdy boss dwadzieścia razy musi być zaliczony. Jest tutaj Sidraga. Też jest wiele głosów, że jest to bardzo niesprawiedliwe. Moim zdaniem, no Sidraga to już będzie taka wisienka na torcie, gdy ogarniecie wszystkie inne elementy do craftingu tego epika, to prawdopodobnie większość postaci tak będzie nadawało się na tą instancję. Jedyny, kto może mieć problem, to chyba Damager, bo Damagerem no ni-, niestety no, nie, nie przeskoczy się tam jakiejś dziury, no po prostu jeżeli Damager nie wykręca odpowiedniego D P S-u, no to, to niestety nie podoła. A tak czy inaczej wydaje mi się, że przez czas, który będzie właśnie ten epik craftowany, spokojnie każdy zdąży się przygotować do tej Sidragi. Oprócz określonej ilości, y, tych bossów, które trzeba zaliczyć, tak, czyli te dwudziestki, musicie zgarnąć drzazgi. Teraz tak, tutaj są punkty, które należy zgromadzić. Najeżdżacie sobie na danego bossa. Widzicie, ile każdy boss dostarcza tych drzazg. Zależnie tutaj, czy to jest wersja normal, czy to jest wersja wyzwania, czy tam wersja powiedzmy easy, jeżeli chodzi o łatwiejsze bossy, no to tyle tych drzazg otrzymujecie. No tutaj kalkulator w łapę i po prostu sobie liczycie, tak, ile tych punktów za każdego bossa otrzymacie, ile, ile no potrzeba. Ja tutaj tylko Wam pokażę może, jak to wygląda na etapie berinowym, tym ostatnim. Za samą Sidragę jest pięćset punktów, za Tarula sto, sto siedemdziesiąt pięć, Mahet siedemdziesiąt pięć, sto pięćdziesiąt, Morana siedemdziesiąt pięć na wyzwaniu sto pięćdziesiąt, Lugus pięćdziesiąt sto, Admirał sto i tu mamy niespodziankę sześćset punktów tych drzazg. To chyba w sumie jest to trochę taka odpowiedź na to, że wiele osób nie biega Admirała w wersji wyzwaniu, no bo to się nie opłacało pod względem zdobywanych daimonitów i pod względem psycho. Ale jeżeli ktoś będzie chciał sobie dofarmić te drzazgi w miarę szybko, no to bieganie tego hard atka, no to to będzie chyba najszybsza opcja.
No nie licząc tej Seadragi, tak, ale no to i tak max trzy dziennie, więc tutaj jakby Adek z tych bossów, jak widzicie, no wygrywa. Jedynym konkurentem jeszcze tu może być ta Selena, ale no to też to jest pięć instancji na tydzień, więc tak to się prezentuje. Podczas ogarniania tego epika na gwiazdki, podczas ekspiania tych driftów, podczas zabijania tych bossów w międzyczasie, to moim zdaniem trzeba jak najszybciej się zająć. Jest to etap, który został nazwany zbieractwo. Zbieracie określoną ilość przedmiotów, pakujecie. Widzicie, że pierwszy etap to jest dwieście pięćdziesiąt flaszek z każdego rodzaju. To są olbrzymie flaszki. Gdy uzupełnicie taką oto michę, zostanie odblokowana druga. Jeżeli chodzi o drugi etap, po screenach widziałem, że należy wykonać pięćdziesiąt eterycznych lamp, czyli tu jakby macie już jakieś ograniczenie czasowe, którego przeskoczyć się nie da. Więc wiedząc o tym, że tutaj macie te eteryczne lampy, no warto jak najszybciej się uporać z flaszkami, żeby zacząć po prostu robić sobie te zlecka. Tutaj jeszcze nikt tak daleko nie zaszedł, przez to, że no tych właśnie eterycznych lamp się nie przeskoczy. Jeżeli spojrzymy na wielkość tych prostokątów, tak, na moje po prawej stronie trzecim etapem będzie jakiś jeden przedmiot, który będzie należało zdobyć ileś razy. Na dole prawdopodobnie dwa przedmioty. Jeżeli spojrzymy tutaj na te takie ikonki, dla mnie to jest jakiś ptaszek, który, nie wiem, jest jakieś odznaczenie, nie wiem, banalna sprawa do odhaczenia. Tak, tak to powiedzmy, że sobie jakoś wymyśliłem, czyli tu mamy flaszki. No tutaj będą zlecka, to są jakieś takie skrzyżowane dwa młoty, nie wiem, nie, nie toperz, tutaj również będą potrzebne bakaluny arcymistrzowskie, które też będzie można zdobyć zabijając bossy, o ile się nie mylę, tylko w wersji bernowej. Nie wiem, czy nie tylko w wersji wyzwania, czyli tam, gdzie potrzebujecie tropy. Oprócz tego jeszcze chyba pięćdziesiąt elementów, które należy wykraftować, zbierając po prostu składniki i zabijając jastrząbki i olbrzymy. No przechodzimy dalej, tak, coś czego nie wiemy, nie, nie wiem jak, jak to nazwać, jest jakiś ornament, jakieś szpony, jakieś, nie wiem, winorośla, rośliny, to trudno mi powiedzieć, ale no, jak widzieliście, w tym miejscu jest to prawdopodobnie tylko jeden przedmiot, więc ciekawe co to będzie. Może raki, może obręcze na admirała. I, i tu jedynie jeszcze co, co tak tutaj mi się nasuwa, no widzieliście, że no tych flaszek trochę jest do ogarnięcia, jakby nie patrząc dwa tysiące sztuk, ilość nie mała. Tutaj macie pięćdziesiąt lamp eterycznych, które już tam kilkadziesiąt dni wam wydłuża proces, a to są dopiero dwa etapy. Moim zdaniem każdy etap kolejny prawdopodobnie będzie jeszcze dłuższy. Nie wiem, czy tu na przykład nie będą też kryształu na Draugula, tak? Coś, co odbieramy tam co ileś dni, chyba że mamy dużo kasy i możemy zapłacić. Nie wiem.
A tu to pewnie już w ogóle będzie hit. Także ja przypuszczam, że będziemy potrzebować co najmniej roku, żeby wykraftować te wszystkie przedmioty w tym zbieractwu. To chyba tyle z takich informacji. Moim zdaniem Epik V dwa no, będzie mega zajawką dla osób, które lubią grindować w gierkach. Coś, co będzie można robić przy okazji, biegając po prostu bossy. Coś, co finalnie mocno wzmocni waszą postać. I ogólnie jako tako minusów chyba nie widzę. No wiadomo, no dodatkowy content także spoko. Dajcie znać w komentarzu, co uważacie o tych nowych zmianach. No i do zobaczenia na live'ikach. Siemka.